Witajcie w To Ten Tamten, programie, w którym omawiam charakterystyczne filmowe twarze, a przede wszystkim to, skąd możemy je kojarzyć. Ja nazywam się Maciek i po tym niezwykle opisowym wstępie zapraszam Was na najnowszy odcinek, w którym dowiecie się, w jaki sposób druga część filmu Więzień Labiryntu łączy się z rewelacyjnym serialem Gra o Tron. O, To Ten Tamten! A więc trzy twarze, troje aktorów: Aidan Gillen, Nathalie Emmanuel oraz Thomas Brodie-Sangster. Ta trójca wystąpiła zarówno w najnowszej odsłonie Labiryntu, jak i pojawia się w niezwykle popularnym serialu na bazie twórczości George'a R.R. Martina. Będę starał się ogarnąć to z jak najmniejszą ilością spoilerów, ale jakby co, pretensje nie do mnie. A zaczynamy od Aidana Gillena, którego możecie aktualnie kojarzyć z głównej roli w krótkometrażówce Ambicja, wyreżyserowanej przez naszego wspaniałego polskiego Polaka Tomka Bagińskiego. W Grze o Tron natomiast wciela się on w bardzo ważną dla serialu, a w swojej istocie wredną i przebiegłą postać Petyra Littlefingera Baelisha, skarbnika Małej Rady, właściciela burdeli, a aktualnie Lorda Protektora Doliny. Potworny ham. Prawie tak jak postać Rathbona, w którą wcielił się w filmie Rycerza Szanghaju, stając do walki z Jackie Chanem i Owenem Wilsonem. To był żart, jeśli ktoś nie skumał. Czas zatem na Nathalie Emmanuel, którą to pewnie kojarzycie z siódmej odsłony Szybkich i Wściekłych. Ale zanim nasza piękna Nathalie tam trafiła, to ukazała nam swe wdzięki w Grze o Tron jako piękna Missandei, tłumaczka i niewolnik w Astaporze, a aktualnie doradca samej Daenerys Targaryen. Jak oni namawiają te wszystkie aktorki, żeby się w tym serialu rozebrały? Nie wiem. Ale oprócz tego całego rozbierania, Nathalie Emmanuel potrafi grać, więc Missandei to postać nie tylko pięknie wyglądająca, ale również pięknie zagrana. A na ostatki Thomas Brodie-Sangster. I teraz sobie myślicie, zaraz, zaraz, przecież on gdzieś już wystąpił w czymś dużym. Tak, macie rację, nasz absurdalnie młodo wyglądający Thomas wypłynął w świat jako Sam w To właśnie miłość. Uczeń próbujący przy pomocy perkusji zdobyć serce swej szkolnej koleżanki. Cóż za niewinna i urocza rola. Mija parę lat, a Thomas wciela się w postać Jogena, swego rodzaju duchowego przewodnika dla Brandona Starka. Przewodnika, który aktualnie... <laughs> Nie będę zdradzał za dużo. Ale musicie przyznać, że na 25 lat to on nie wygląda. Co się dzieje z twoją twarzą, Thomas? Dlaczego się nie starzejesz? Musicie przyznać, że niezły zbieg okoliczności z tym, że tak się ten więzień labiryntu połączył z Grą o Tron. A może to wcale nie przypadek? A może to coś znaczy? Więcej takich przypadków w kolejnych odcinkach To Ten Tamten. Zostawcie po sobie ślad w komentarzach, może i wy znacie takie przypadki.